Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w pierwszym omówieniu aktualizacji w ostatnim roku istnienia Gwinta, aktualizacja 11.1 i początek, zdaje się, nowego sezonu Mastersów, chociaż teoretycznie sekcja esportowa nie została ogłoszona. Natomiast mamy tutaj zmiany w balansie, które wejdą już jutro albo dzisiaj, w momencie kiedy to oglądacie, razem z początkiem nowego sezonu. No i tutaj na początek powiem, że o dziwo aktualizacja jest większa niż się spodziewałem, bo ja tutaj tak pesymistycznie zakładałem, że będą dwie zmiany na krzyż, a okazuje się, że tych zmian jest troszkę więcej, także te zmiany sobie tutaj omówimy. W głównej mierze karty neutralne, Skellige i Syndykatu, ale pozostałe frakcje też delikatnie zostały ruszone. Lecimy. Najpierw zmiany, które są totalnie nieistotne, czyli tak, Czarna Krew będzie alchemią, Atrapa będzie działaniem wojennym, Kadzielnica będzie alchemią, Krąg Przywołań będzie zaklęciem, Filtr Petriego będzie alchemią i Grom będzie alchemią. To absolutnie nie ma żadnego znaczenia, także możemy to skipnąć. Ponadto Kościany Talizman będzie kartą organiczną. To sprawia, że Swarm Kraju Pająków zyskuje dodatkowy punkcik. Nie jestem pewien, czy ten token się będzie stwarzał przed zagraniem talizmanu, czy po. Zakładam, że po, więc jest to po prostu +1 punkcik do Swarmu na każdym talizmanie. Dodatkowo Epidemia jest teraz fajną opcją na tech. Będzie kosztowała 4 prowizji, ona niszczy jednostkę o koszcie prowizji 4 i ma kategorię organiczną, także można to nawet nie grając Swarmem sobie stechować, jeśli tam potrzebujemy zniszczyć 4 prowizyjne jednostki oponenta, no ale taka czwórka, która jest opcją na turnieje, może się czasem przyda. Dalej. Mamy Sangreal, który dostaje reworka. Teraz ma oczyść i wzmocnij jednostkę o 12, a następnie nasyć ją umiejętnością, kiedy obaj gracze spasują. Tu powinno być zrani tę kartę o 12. Tu jest błąd w tłumaczeniu. To nie jest tak, że 12 i 12, 24 za 6 prowizji, tylko chodzi o to, że ta jednostka będzie wzmocniona o 12, ale na końcu się zrani o 12, czyli de facto karta robi 0 punktów. Natomiast możemy po drodze oczyścić tą jednostkę z tego nasycenia i wtedy mamy 12 za 6 niby, co jest ok, ale bez szału. Natomiast zdaje się, że tutaj nie ma ograniczenia do sojuszniczej jednostki, więc potencjalnie można próbować to kombić z takim Iwarem na przykład, albo z jakimś innym Cahirem, generalnie no Nilfgaardem, który bufuje jednostki przeciwnika, i wtedy sobie wzmocnić taką wrogą jednostkę, po czym poprawić to tamtym Miltonem, poprawić to Guillaume'em i potem zagrać Ivara, tak? I te wszystkie punkty na naszą stronę zdobyć, a ta karta, która została właśnie tym nasycona i na końcu jeszcze zginie, bo oberwie za 12 po Iwarze, znaczy jak już spasujemy. Także potencjał na combo jest, no ale to jest jedyne zastosowanie, jakie widzę.
Pani Jeziora będzie reliktem. To może mieć delikatne znaczenie w jakimś deku reliktowym potworów, na przykład takim nekerowym albo nie nekerowym, gdzie tam Pani Jeziora może dodatkowo wskoczyć i triggerować czy to samojadki, czy to dawać lepszy setup pod genkany. Poza tym mało istotna zmiana. Natomiast największe, co się zmienia w kartach neutralnych, to Chironex i Jednorożec. To były zapomniane karty. Kiedyś grały w szubdekach bardzo często, w takich midrange'owych i tak dalej. Od dłuższego czasu nikt tego nie grał. Teraz może te koniki powrócą, ponieważ będą droższe o jeden prowizji każdy. Natomiast mają umiejkę symetryczną. Jeśli masz w ręce jednorożca, zagraj go, dobierz kartę. Albo tutaj, jeśli masz w ręce Chironexa, zagraj go, dobierz kartę. Co powoduje, że jesteśmy w stanie tą synergię aktywować w jednej turze, tak? Czyli gramy jednorożca, on wchodzi za 4 plus 3 wzmocnienia to jest 7, ale jednocześnie gramy Chironexa, który wchodzi za 4 i zadaje 6 obrażeń. No albo jak zagramy odwrotnie, no to mamy 3 obrażenia i 6 wzmocnienia, nie? Problem jest taki, że obie karty trzeba dobrać. No ale jeśli je dobierzemy, no to mamy takie po prostu tempo zagrania za 17. Oczywiście te 17 punktów kosztuje nas 18 prowizji, więc w ten stosunek prowizji do punktów nie jest najlepszy, ale no jest to tempo zagrania. W takim nekker decku wydaje się to bardzo solidną opcją. W jakimś takim decku może, nie wiem, Shup, Nilfgaard, który tam gra Calvate'a i zawsze dobierze oba koniki, to jest super. Znaczy może być super, bo w sumie nie wiem, jak to w praktyce wyjdzie, także no, potencjał jest. Ja myślę, że głównie w nekker deckach te karty będą grały, no bo jednak nekker decki tak lubią grać takie value tempo karty, żeby tam kontrolę nad rundą zyskać i potem cisnąć, tak? I dążyć do tego, żeby Nekker koniec końców wygrał. Także ciekawa zmiana, trochę się właśnie boję, że Nekkery mogą zdominować przyszły sezon. Dalej, potwory, Omen Lilith będzie jeden prowizji tańszy. Nie do końca wiem, jak to ma wpłynąć, bo jedyne zastosowanie, jakie widziałem, to zagrywanie Kościeja i Królowej Kikimor w jednej turze, ale to i tak jakoś szałowo nie wypadało, także dziwna zmiana. Skellige dostaje buffa do alchemii, także fajnie, bo alchemii dawno nie widzieliśmy. Axel Trzy Oczy ma bardzo ciekawe umiejki teraz. Na bliskim starciu zagrywa kłącza i wroniego oka, tworzy i zagrywa. To jest druid, więc aktywuje scenariusz. No i też no, zagrywa alchemię, tak? Więc jeśli mamy na stole te druidki, które się tam wzmacniają od alchemii, no to jest to podwójny zysk. A jak policzymy sobie punktowo, Axel to karta za 7 prowizji, więc mamy 5 plus 6 w najgorszym wypadku, czyli 11 za 7. Jest to bardzo dobre, jeszcze pasywka dowódcy się aktywuje, właśnie te druidki się aktywują, scenariusz się aktywuje, także super sprawa. A na dalekim zasięgu też mamy bardzo dobrą umiejkę, ponieważ mamy przemień sąsiadujące kruki w kruki posłańców.
Czyli to są te kruki, które tam wyciągają się z cmentarza albo stali tam, w zależności od warunku spełnionego, czy też nie. Więc mamy potencjał, żeby zamiast dwóch kruków mieć w sumie czterech kruków posłańców i potem używając jakiegoś wskrzeszenia mamy na przykład wskrzeszenie czterech kruków za 16 punktów. Wydaje się to bardzo mocne. Tutaj od razu przychodzą do głowy jakieś kombosy takie w stylu idaranowo-operatorowe, gdzie tych kruków tworzymy więcej. Można też próbować to kopiować jakimiś megaskopami, ale to jest takie bardzo cheese'owe granie, ja nie propsuję. Natomiast takie po prostu przemiana kruków w kruków posłańców, żeby mieć 4 sztuki, no wydaje się całkiem solidne, no bo to de facto jest zagranie 9 za 7, tak, no bo przemieniamy dwupunktowe kruki w czteropunktowe kruki, no ale właśnie potem zyskujemy, że jak zagramy ofiarę dla Frey, no to mamy 16 punktów ze wskrzeszenia kruków, a potem albo możemy oczyścić i znowu potem w kolejnej rundzie jeszcze raz za 16, albo jak nie oczyścimy, to już zostaną 3 kruki, tak, no bo przy wskrzeszeniu dostaje 1 fatum i mamy 12. Mam nadzieję, że zrozumieliście, co powiedziałem. W każdym razie jest to fajna opcja, żeby taki carryover na krukach sobie zrobić. Także Axel moim zdaniem do alchemii na pewno wejdzie, bardzo mocna karta. Smokożółw, 6 siły, 6 pancerza. No okej, niby łatwiej teraz zbiera te punkty, zbiera obrażenia na ten pancerz, czyli można grać na niego Mardrem, można grać na niego jakieś inne obrażenia, nie wiadomo co. No ale prawda jest taka, że Sigvald jest o wiele lepszy, więc myślę, że nie będzie to miało żadnego znaczenia. Adeptka klanu Kruka będzie miała 4 siły, zapał rozkaz, wygnaj sojuszniczego kruka, następnie zagraj kartę alchemii o koszcie werbunku 4 ze swojego cmentarza i daj jej fatum. Czyli taka trochę dywizja Magne, tylko dla Skellige i dla alchemii. Za 4 prowizji, więc tańsza. No ale jednak wymaga po pierwsze kruka, którego możemy zdobyć oczywiście na wiele sposobów, grając kłącze, z maski Uroborosa mamy kruka, z Kruczej Matki, jeśli ktoś gra. Także z tym nie powinno być jakiegoś większego, myślę, problemu. Tylko też trzeba mieć kartę alchemii na cmentarzu, tak? No ale karty alchemii to są karty specjalne, więc najpierw można jakiegoś specjalka alchemicznego zagrać, a potem tą adeptkę klanu Kruka zagrać. To tylko no, trzeba kruka mieć. Na Blue Coinie będzie łatwo, na Red Coinie będzie ciężej, bo maska Uroborosa oczywiście. Ale ogólnie wychodzi to fajnie, no bo niszczymy dwupunktowego kruka, ale mamy czteropunktową jednostkę i powiedzmy sześciopunktową alchemię, czyli takie 8 za 4 z tego możemy zrobić, plus pasywka dowódcy. Także wydaje się w porządku to. Dzika więź, tutaj bardzo duża zmiana. Teraz już będziemy tworzyć tylko skelligijskich brązowych wojowników, których nie było w talii startowej, a na żądzy krwi będziemy mogli wybrać z całej puli skelligijskich wojowników, których nie było w talii startowej. Czyli zmienia się to, że po prostu to, co się będzie pokazywało, nie będzie zawierało wojowników, których mamy w talii startowej, co powoduje, że nie będziemy mogli wodzów z wyżyn tworzyć.
No bo zakładam, że pod to głównie to graliśmy. Natomiast karta dalej solidne punkty może zrobić, tak? No jeśli zagraliśmy tych naszych standardowych dwóch wodzów z wyżyn, no to i tak ta karta jest spoko, no bo stakuje Brana, daje wilka dwupunktowego po naszej stronie, jakiegoś losowego wojownika. No natomiast no fajne jest to, że no już nie będzie można tak łatwo stakować tych rejs i po prostu tworzyć tych wodzów z wyżyn nie wiadomo ilu. Także myślę, spoko zmiana. Na pewno wojownicy trochę na tym ucierpią, no ale też powiedzmy bez przesady. KP. No tutaj żałosne to, co tutaj widzimy. Melitele, 1 prowizji taniej i teraz się wzmacnia o 1. Tutaj jakoś źle zostało to przetłumaczone. Chodzi o to, że Melitele tam w tej chyba trzecim tiku będzie siebie też wzmacniała o 1. Plus podobno chyba jeszcze nie będzie resetowała tych swoich tego swojego ciągu jakby, bo tam aktualnie jest napisane, że na starcie czy tam na końcu każdej rundy resetuje cykl, a teraz tego cyklu resetować nie będzie, więc możliwe, że łatwiej będzie value z tej karty zrobić, natomiast <laughs> mi się szczerze nie chce myśleć nad tą Melitele, żeby w ogóle ją w talii grać, także no nie wiem, dla mnie Melitele jest bardzo słaba, to nie powinno nic zmienić. Miecz Vandergrifta będzie działaniem wojennym i przeklętym, nic to nie zmienia, spoko. Scoia'tael, tutaj zmiany do movementu. Malena 5 siły, ok. Znaczy dalej jest to 5 za 6 i przesuwanie co turę. Nie wiem, czy to się będzie opłacało, no ale okej. Milva nareszcie dostaje reworka. Dalej ma odporność, ja tego keyworda nienawidzę. Ale teraz za każdym razem, gdy sojusznicza jednostka zostanie przeniesiona, będzie się wzmacniać o 1. No i tutaj potencjał jest ogromny, no bo jak movement ustoi, no to ta Milva może naprawdę, naprawdę mocno urosnąć. Zaczynacie rundę od Milwy, potem gracie, nie wiem, Wiedźmina Kota, jednego, drugiego, gracie Driady, które skaczą, gracie Gaetana w pewnym momencie, który przesuwa wam cały rząd jednostek do drugiego rzędu. Macie 3 ładunki dowódcy, macie lokalizację, która 3 jednostki przesuwa, także no nie wiem, zakazane rytuały chyba trzeba będzie grać, żeby tą Milwę palić, no bo nie wiem, jak to ktokolwiek ma usunąć, a w takiej długiej rundzie no potencjał moim zdaniem jest naprawdę ogromny i wcale się nie zdziwię, jak ta Milwa będzie rosła do poziomu 20+, albo nawet 30+, jak dobrze siądzie. No ja się trochę tej karty boję. Nie będę ukrywał. Za 7 prowizji tylko, by the way. Odyniec będzie miał 6 siły, okej. Dragoni Wrihet też bardzo fajna zmiana, bo teraz jeśli będzie przenosił wroga, zadaje 1 obrażeń, a jeśli sojusznika, to wzmacnia go o 2. Także Dragoni Wrihet do movementu jest super, no bo na swoje jednostki można 6 za 4 go zagrać. No i wiadomo, te wszystkie synergie aktywować. Także jakiś movement na pewno powinien się pojawić. Możliwe, że Nekker movement, możliwe, że nie Nekker movement. Zobaczymy. Na pewno jakiś odcinek z takiej talii wleci. Nilfgaard. Tutaj nerf na Torresa, na drugą formę.
Teraz będzie przenosił sojuszniczą jednostkę bez fatum, której, uwaga, nie było w twojej talii startowej. Wykluczając tę kartę z powrotem do ręki, wzmocnij ją o 2, czyli buścik. Daj jej fatum, następnie zagraj kartę. Jeśli nie ma odpowiedniego celu, zamiast tego utwórz i zagraj brązową jednostkę z frakcji twojego przeciwnika i wzmocnij ją o 2. To powoduje, że nie możemy cofać Vilgefortza, którego zagraliśmy przed chwilą, nie możemy cofać Skelena, nie możemy cofać Terranowy, którego zagraliśmy przed chwilą, tylko musimy cofać wrogie jednostki, które jakoś, znaczy wrogie, jakieś skopiowane jednostki od przeciwnika. Co oczywiście sprawia, że jest to słabsze. No i w sumie nie wiem, czy się będzie opłacało to grać, no bo to jednak dużo, dużo tracimy. Natomiast no jest to dalej asymilacja, która tworzy, znaczy podnosi jakąś jednostkę, albo tworzy jakąś jednostkę. No można to niby zagrać na starcie rundy trzeciej, po prostu w jakiegoś brązika, liczyć na to, że dostaniemy jakiś fajny silnik i po prostu mieć asymilację i silnik jakiś tam brązowy z frakcji przeciwnika, no ale to już nie jest takie stabilne, nie jest takie mocne, nie? Wiadomo, dalej można to zagrać w pierwszej formie, po prostu dla tempa w R1, no ale Nilfgaard grał do tej pory tak, że grał Calveita i szybko pasował, także to by się nie wpasowywało w taką strategię. No zobaczymy, jak to się przyjmie. Wcale bym się nie zdziwił, jakby Torres zniknął z ladera i po prostu by ludzie zaczęli grać trochę inaczej. Ale zobaczymy. Syndykat. Tutaj Redzi poszli pod nagrody. Zreworkowali krwawą forsę, która ma jeden prowizji mniej, ale teraz zadaje 6 obrażeń, czyli 2 obrażenia mniej. Robi to samo, ale ma dodatkowo pasywkę. Za każdym razem, gdy wroga jednostka z nagrodą zostanie zniszczona, zwiększa obrażenia o 1. Jeśli umiejętność rozkazu została wykorzystana, zamiast tego odśwież ją i ustaw wartość zadawanych obrażeń na 1. Czyli de facto możemy sobie albo przez całą grę stakować tego dowódcę. Tam zbijemy jedną jednostkę z nagrodą, drugą, trzecią, czwartą, piątą i potem mamy 11 obrażeń z dowódcy i nadmiar jest konwertowany na monety, albo możemy na przykład użyć sobie za 6, żeby dobić nagrodę i wtedy nasz dowódca się zresetuje, ale będzie miał jedno obrażenie i możemy sobie tak dobijać tym jednym obrażeniem, albo potem, nie wiem, raz użyć i potem zacząć znowu stakować. No opcji jest sporo. W każdym razie dowódca będzie premiował zbijanie nagród, jak nie trudno się zresztą domyślić. No pytanie, czy te nagrody do mety się przyjmą. Zobaczymy. Skarb Ziggy'ego Ravena dostał buffa, jeden prowizji mniej. Jest teraz zbrodnią, więc można wyciągać to sferko. No ale no nie wiem. Może ktoś to będzie grał, ja dalej nie widzę zastosowania. Próbowałem tę kartę grać, ale była bardzo taka niezręczna do grania, także no nie wiem. Nie widzę tego. Fabian Halle, siłę zmieniono z 4 na 5. Wow! Dalej wydaje mi się mega słaby, bo to jest taki po prostu drogi łowca czarownic, który ma dodatkowo zastraszenie. I teraz jeszcze jeden siły więcej, no ale no nie wiem, po co by to grać. Natomiast Ignatius dostaje bardzo ciekawą zmianę. Będzie miał teraz 18 siły, widzowie, 9 prowizji i bardzo ciekawą umiejkę. Na początku gry lub gdy ta karta zostanie stworzona, ustaw jej siłę na 1. Jeśli ta karta znajduje się w ręce, talii lub na polu bitwy, za każdym razem, gdy wroga jednostka z nagrodą zostanie zniszczona, <clears throat> uzdrów tę kartę o jej siłę bazową. No czyli de facto będziemy dążyć do tego, żeby zbić w sumie 17 punktów siły bazowej u oponentów. Czyli na przykład niszczymy jakąś kartę, która ma 5 siły, 5 bazowo, 6 bazowo, 6 bazowo. To jest w sumie 17 i wtedy Ignatius się wyleczył, będąc w talii albo na ręce, albo na polu bitwy, jeśli go zagraliśmy z jakiegoś powodu wcześniej. No i możemy mieć takiego finishera 18 za 9, tak? Co jest spoko, do pytania, jak łatwo będzie go uzdrowić. Też widziałem jakieś opcje, znaczy pomysły, żeby próbować to grać jakoś z Renfri nagrody i próbować tak jak w wampirach rolować wzmocnienie siły bazowej. To zobaczymy, czy to się przyjmie. Natomiast Ignatius wydaje się bardzo ciekawym finisherem. Oktawia. Ma tutaj zmienioną opłatę, teraz ma opłatę 2 zamiast opłaty 1. Wzmacnia sojuszniczego łowcy czarownic 2. I dodatkowo, jeśli w tej turze udało Ci się zniszczyć wrogą jednostkę, zamiast tego wzmocnij go 3. Czyli mamy takiego spendera, który po tym jak zbijemy nagrodę, to te monety z nagrody może wydać w takim lepszym stosunku, czyli dwie monety za 3 punkty. No okej. Zobaczymy się ta Oktawia. No ja fanem tej karty nie jestem. Nigdy mi się ona nie podobała, ale może się będzie teraz sprawdzała. Bydle! <laughs> Jakby ktoś się zastanawiał, co to jest za karta, to jest Brutal, tylko ktoś źle przetłumaczył. Pewnie praktykant. Tutaj zmienia się to, że wzmocnienie jednostki generalnie jest to samo, tylko że wzmocnienie jednostki jest równe sile podstawowej, uwaga, najsilniejszej wrogiej jednostki z nagrodą, której się udało zniszczyć, a teraz było, że ostatniej. Czyli no jest to stricte buff, bo teraz już nie musimy się przejmować, że o kurde, zbiłem dużą jednostkę, to muszę zagrać Brutala, bo następna jednostka, którą zniszczę, będzie mniejsza, tylko po prostu gramy tego Brutala pod koniec gry, kiedy już tam się wyklarowało, jaka to była najsilniejsza jednostka, no i wtedy ten Brutal jest takim drugim solidnym finisherem. Czyli de facto nagrody mają dwa finishery teraz zamiast jednego. Brutala i Ignatiusa. Wydobywacz zeznań jest teraz za 4 prowizji, ale ma 4 zysku. To jest ta karta, która tam bije z cmentarza w jednostki z nagrodą. Fajna sprawa. Za 4 prowizji na pewno będzie warto to zagrać. Kozioł ofiarny ma teraz 2 siły, ale zysk 7. To jest oczywiście ten szpieg, który nakłada nagrodę na siebie. Też tutaj fajny bufik, no bo lepiej się to łączy z tą taką czwórką, która bije za 2, jak jednostka dostaje nagrodę. Nie pamiętam, jak się nazywa. Więc jest lepsza synergia z tym, a po drugie dostajemy dwie monety po zbiciu zamiast jednej, tak? No bo nagroda, bo ta jednostka ma dwa siły bazowej teraz. Także jest to de facto bufik o jeden punkcik, o jedną monetkę, nie? No bo zysk się zwiększa, ale jakby punkty do przeciwnika się zwiększają, ale dodatkowo jeszcze na nagrodzie zyskujemy jedną monetę więcej.
Także fajne czwórki tutaj mamy. Mamy te fajne finishery, mamy Oktawię, która wyciąga, Fabian, tu nie ma znaczenia. No i mamy fajny rework Krwawej Forsy. Także zobaczymy, czy ten syndykat na nagrody siądzie. Fajnie by było, bo jednak dawno nie było jakiegoś takiego odświeżenia w tej frakcji. Się grało albo lojalnie, chociaż w ostatnim sezonie akurat nie, albo się grało Nekera. Fajnie byłoby, gdyby jakiś deczek pod nagrody wrócił, natomiast no mam takie wrażenie, <laughs> że okaże się niestety, że te nagrody po prostu mają za mało punktów, zwłaszcza w rundzie pierwszej. No i to tyle. Tyle jeśli chodzi o zmiany. Nie ma żadnych zmian do Harmonii, nie ma żadnych zmian do rycerzy, do jakichś tam rębaczy Screenfreed nie ma żadnych zmian. No do Nilfgaardu ta zmiana na Torresa powinna trochę zmienić. Wojownicy Skellige troszkę osłabieni. Nekery moim zdaniem wzmocnione przez tego jednorożca i Chironexa. Może się movement pojawi, może się nagrody pojawią, może się alchemia pojawi, w sumie nawet alchemia to bym powiedział, że prawie na pewno się pojawi. Tak bym strzelał. <laughs> Natomiast no reszta zostaje taka jaka była. W potworach nic się nie zmienia praktycznie, także no zobaczymy, jak to będzie. No ja myślę, że dalej chyba Syndykat i potwory będą najsłabszymi frakcjami. Dalej będziemy grać Harmonią, dalej będziemy grać rycerzami. Nilfgaard troszkę pewnie coś podkręci z tym Torresem. No i Skellige może zmieni na alchemię. Tak są moje przewidywania. Dajcie znać, co o tym myślicie. Zapraszam oczywiście na strumyczki. Jakieś tam nowe talie się pojawią na kanale. No zobaczymy, jak to będzie. Tyle w tym materiale. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym.